Cześć, witajcie. Spotykamy się dzisiaj w garażu. Mój garażowy blat, wszystkim myślę dobrze znany. Kto ogląda mój film, to go kojarzy. I dzisiaj pokażę Ci właśnie tutaj, na tym moim blacie, kilka ciekawych gadżetów, które mogą Ci się przydać do wędzenia, a które pochodzą z AliExpress. Owszem, możemy też kupić je u nas w Polsce, ale po co przepłacać, jeżeli coś można kupić taniej? Nie twierdzę, że każdy gadżet, który zobaczysz, jest w 100% użyteczny, że każdy będzie z niego zadowolony. To już musisz ocenić sam we własnym zakresie. Startujemy. Moi drodzy, pierwsza propozycja. Od najzwyklejsze w świecie haki wędzarnicze. Takie, jak to myślę, każdy z nas używa do wędzenia. To jest rozmiar akurat 9 cm, ale oprócz takiej dziewiątki mamy jeszcze możliwość kupienia na przykład 5,5, 7, 12 czy takie no naprawdę już konkretne 15 cm. One są wykonane ze stali nierdzewnej i jest to stal magnetyczna, tak na marginesie. Tak to wygląda. Ciekawostka, za 20 takich haków płacimy 8 zł. Myślę, że jest to bardzo dobra cena. Występują oprócz tych haków również takie specjalne haki do ryb. Ja takich osobiście nie używam, ale tutaj wjeżdża grafika, no i możecie zobaczyć, jak to wygląda. Również w przyzwoitych pieniądzach można coś takiego kupić. Propozycja numer 2, czyli różne różniste termometry. Te, które ja tutaj mam, one akurat są z polskiej dystrybucji, ale dokładnie identyczne znajdziecie na AliExpress. Na przykład coś takiego, taki termometr, który można umieścić w piekarniku. Ten mój, jak widzicie, używany i sprawdza się z powodzeniem. Bardzo fajnie działa. Ewentualnie jeszcze coś takiego. Tak wygląda tutaj skala. I mamy sondę. Dobrze sprawdza się na przykład po prostu wbijamy w sztukę mięsa i sprawdzamy, jaka jest temperatura wewnątrz. Ewentualnie możemy za jego pomocą też sprawdzić temperaturę wody w garnku, jeżeli coś parzymy. Ja jeszcze zastosowałem taki patent z tym termometrem, że gdy nie miałem elektronicznego termometra w mojej wędzarni, po prostu wywierciłem mały otworek, przez który wprowadziłem tą sondę i korzystałem właśnie z tego termometru, który wskazywał mi, jaka jest temperatura wewnątrz komory wędzarniczej i bardzo dobrze do tego celu się sprawdzał. Coś takiego. Wersja analogowa, a gdybyś był zainteresowany wersją cyfrową, no to oczywiście również ona występuje.
Tak wygląda termometr. Jest nieco bardziej rozbudowany, wiadomo. Aktualna temperatura może być wyświetlana w Fahrenheitach albo ewentualnie w stopniach Celsjusza. Też mamy możliwość zatrzymania bieżącej temperatury, jeżeli to z jakiegoś powodu nas interesuje. I tutaj przycisk, mamy maksymalną temperaturę, jaka została zarejestrowana przez urządzenie i minimalna. Tak to wygląda. Bardzo fajna rzecz, polecam również. Z tym, że ma on jedną wadę. Ma on jedną wadę, a polega ona na tym, że jeżeli mamy, dajmy na to, naczynie, powiedzmy z wodą, na kuchni indukcyjnej, wsadzamy tą sondę do wody, no to niestety termometr zaczyna resetować się. On nie będzie wyświetlał temperatury, tylko resetuje się. Nie wiem dlaczego tak jakoś dziwnie ma, że w zetknięciu z indukcją zaczyna głupieć. Pojawia się woreczek strunowy, w którym znajduje się kolejny gadżet. Jest to strzykawka, która służy na przykład do szprycowania mięsa. Tutaj są jeszcze akcesoria. Co my tutaj dostajemy? Jest szczoteczka i są trzy igły. Tym igłom za chwilę się przyjrzymy. Najpierw zaczniemy od strzykawki. Ona ma pojemność 30 ml. Plastikowa, tutaj przezroczysta. Kosztuje coś takiego oczywiście w Chinach oszałamiającą kwotę 4-5 zł, więc w dobrych pieniądzach można to naprawdę wyrwać. Z tym, że ta strzykawka, ona ma tyle samo przeciwników, co zwolenników. Z czego to wynika? Ano z tego, że one potrafią być nieszczelne. Ja z ciekawości już tą swoją sprawdziłem, no i niestety trafiłem na ten gorszy egzemplarz. Za chwilę pokażę Wam, w czym rzecz. Tutaj to jest skręcane. Można ten cały tłok wyjąć, na przykład do czyszczenia. Tutaj nakładamy igły. Igła, widzicie, ma taki tutaj kwadrat i po prostu to się tak nakłada. Tam jest gwint w tej tulei i to wchodzi na zasadzie gwintu i elegancko tutaj nam się trzyma. I ciekawostka, jeżeli zdejmiemy to, odkręcamy sobie, o, na bok, bierzemy zwykłą igłę z apteki, hops, no to nam tutaj pasuje. Fajnie, że producent zrobił ten element, jak i te igły, że jest to w standardzie i również można skorzystać z takiej najzwyklejszej w świecie igły z apteki. No i idąc dalej tym tokiem myślenia, to tak, oczywiście macie rację. Te igły, one będą pasowały na zwykłe strzykawki, no bo skoro zwykła igła pasuje tutaj, no to w drugą stronę też to musi działać.
Dobra, pokażę Wam, w czym rzecz z tą strzykawką. Wezmę sobie tylko naczynie z wodą. Kadr też troszkę wyżej. Weźmy tą igłę. Nakładamy. Ona ma pojemność 30 ml. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy jeszcze nie. Nabieramy. I patrzcie, co się dzieje. Nie trzeba naciskać, samo leci. To jest właśnie niestety minus tych strzykawek. Nie mówię, że wszystkich, ponieważ niektórym trafiają się dobre, a niektórym trafiają się takie, jak widzisz, tak jak mi się właśnie trafiła. No i ten płyn po prostu sam z siebie wylatuje. Trochę szkoda, bo gdyby nie to, no to byłaby, powiem Wam, całkiem fajna strzykawka. Nie jest jakoś bardzo pojemna, ale mimo wszystko, no całkiem mogłoby to robić robotę. Więc czy zdecydujesz się zaryzykować i kupić coś takiego, no to to już jest Twoja decyzja. Sam musisz podjąć, czy chcesz to kupić, czy nie. A co do igieł, to tak jak widzisz, średnica jest dość duża. Ta jest taka najzwyklejsza, po prostu ścięta pod kątem. Minus takich igieł jest taki, że nakłuwając mięso, ona potrafi się zapchać, no i robi się problem. Tutaj mamy taką tą szczoteczkę, jednak szczoteczką igły nie wyczyścimy, nie wchodzi do końca nam ta szczoteczka, ona bardziej służy do czyszczenia tej strzykawki, tylko w sumie, no nie wiem, to jest takie dziwne. Ta szczotka, ona w sumie <laughs> nie musiałaby być w tym zestawie. To, moi drodzy, była pierwsza igła, mamy jeszcze dwie. Tutaj mamy taką igłę z grotem i na ściance jest otwór taki prostokątny, dość duży on jest. Także tutaj nie ma tego ryzyka, że się nam zapcha. I trzecie rozwiązanie, również jest grot i mamy tak, jeden otwór tu i drugi otwór tutaj. Tak to wygląda. Również to są identyczne otwory jak tutaj. Również te otwory są takie duże i powiem Wam, że to byłoby fajne rozwiązanie, gdyby znajdowały się tutaj trzy otwory okrągłe, nieduże, symetrycznie rozmieszczone. To byłbym nawet właśnie wtedy z czegoś takiego zadowolony, a tak, no to jestem trochę <laughs> średnio zadowolony, ponieważ mało naciśniemy tłok w strzykawce, no i już tego płynu wchodzi nam dużo i może nasze mięso zrobić się po prostu jak gąbka, a nie o to chodzi, żeby ono nie było nie wiadomo jak nasączone.
Dlatego ja osobiście wolę najzwyklejszą w świecie igłę z apteki, również strzykawkę z apteki. Mam tam chyba 50 i z powodzeniem mi ona wystarcza, a igła taka, najgrubsza jaka była do dostania w aptece. I ciekawostka, powiem Wam, że ta mała igła, ona mi się nie zapycha. Tą dużą próbowałem i ona niestety, tam faktycznie to mięso się potrafi w środku zebrać, a z tą żadnego problemu nie było. Jedziemy dalej. Jak wędzenie, no to oczywiście siatki wędliniarskie, które no bardzo przydają się do wędzenia. I tak, tutaj z tego co mamy napisane na opakowaniu, no to nic konkretnego nie wyczytamy. A co konkretnego mnie interesuje? Mnie zawsze jak ja kupuję te siatki, interesuje średnica, ile jest oczek, a tam no niestety żadnych takich informacji nie ma. Można pytać sprzedawcę, oni jak odpowiedzą, no to my friend, będzie wszystko dobrze, a wychodzi tak, że zamawiam którąś siatkę z kolei u jakiegoś innego sprzedawcy i zawsze przychodzi taka sama. Tak ona wygląda. Grubością no to jest praktycznie ta nić identyczna jak to, co możemy kupić w Polsce u różnych naszych polskich producentów czy też dystrybutorów. Co do ilości oczek, to ta konkretna i tak jak wszystkie inne, które ja kupowałem, to ona ma 16 tych oczek na obwodzie. Trochę mało. Trochę mało. Rozciąga się... O kurczę, no właśnie. Tak to jest z tymi siatkami. Rozciąga się ona o tak. Spokojnie na rurę 110 wchodzi. Ciasno, ale wchodzi. I jest ona właśnie, to bodajże to jest traktowane jako S. Więc jest ona trochę ciasna i ma mało oczek na obwodzie. Ja osobiście najbardziej lubię te w rozmiarze M, które mają na obwodzie 32 oczka. One mi pasują, ale tutaj taka propozycja, jeżeli potrzebujesz takiej siatki, no to jest również ona dostępna. Moi drodzy, i ostatnia propozycja z mojej strony. Na sam koniec zostawiłem też termometr, z tym, że jest on całkiem przyzwoicie rozbudowany. Trochę mamy tutaj ciekawych funkcji. I tak, zacznijmy od sondy. Sonda jest z grotem, więc nie będzie problemu, żeby wbić ją w sztukę mięsa i zbadać, jaka jest temperatura wewnątrz. Można też sobie to wrzucić do garnka i to tak sobie zawiśnie o rant garnka, nie ma problemu.
Sprawdzałem na kuchni indukcyjnej, jest wszystko dobrze, odczytuje prawidłowo, więc nie ma problemu, że będzie się resetował, jeżeli będziemy używać na indukcji. Przewód. Przewód jest o długości 100 cm. Wow, metr przewodu, całkiem nieźle. Jest on, tak jak widzicie, w takim oplocie. Jest to oplot ze stali nierdzewnej, dosyć cienki jest ten przewód. Natomiast co do tutaj tej części, która nam wskazuje, to jest wykończone stalą nierdzewną, trzy przyciski, temperatura do góry, temperatura w dół. W innym trybie tutaj ustawiamy minuty, sekundy. Za chwilę wszystko Wam pokażę. Tutaj jeszcze możemy się przełączyć pomiędzy stopniami. Tutaj wpinamy naszą sondę, za chwilę to sobie zrobimy. Z tyłu znajduje się klapka baterii. Tam w środku jest jedno ogniwo 3 razy A. To, co tutaj jest, to jest płytka. Płytka magnetyczna. Możemy sobie przyczepić do jakiejś metalowej powierzchni ten termometr. Dodatkowo tutaj jeszcze mamy taki uchwyt, który umożliwia nam powieszenie tego termometru. I tu jest podpórka. Tak ciekawie rozwiązana podpórka. Możemy sobie pyk i stawiamy nasz termometr. Tak to wygląda. Swoją drogą trochę dziwne, dlaczego oni nie zrobili tego tak, tylko zrobili tak. No też działa, ale nie wiem, jakoś tak bardziej jestem przyzwyczajony, że zawsze tutaj od dołu się otwierało i było w ten sposób. No wiadomo, że może nieco wyżej, pod większym kątem musiałoby to wtedy być. Co jeszcze jest? Przełącznik. Zobaczcie, tutaj jest tryb Cook i timer. Też to za chwilę pokażę Wam co i jak. Podłączę sondę. Wybudźmy nasze urządzenie. O, i teraz możecie zaobserwować, że jeżeli, dajmy na to woda, osiągnie zadaną temperaturę, czyli 20 stopni w tym przypadku, no to uruchomi się dźwięk. Wyłączymy to sobie, niech tutaj nam nie piszczy. To jest aktualna temperatura, jaka jest mierzona przez urządzenie. Dość szybko leci do góry, nie ma jakiegoś długiego czasu reakcji. I tak, jesteśmy w tym trybie Cook. Tutaj za pomocą tych dwóch przycisków możemy przełączyć się i ustawić pożądaną przez nas wartość. Niech będzie to powiedzmy 20 stopni. Jak sobie to naciśniemy, no to możemy wybrać jeszcze Fahrenheity, gdyby kogoś interesowały. A my tymczasem przełączymy się na timer.
Teraz jest tryb timera. Maksymalnie możemy ustawić tutaj 99 minut, a tutaj 59 sekund. Ustawmy sobie powiedzmy 4 sekundy. Startujemy tym. Timer zjeżdża w dół i również rozlega się sygnał dźwiękowy. Tak to tutaj jest zrobione. Przytrzymanie tych dwóch przycisków spowoduje, że timer zostanie wyzerowany. Mamy wyzerowany timer. A co się stanie, jeżeli nacisnę od razu ten przycisk? Tutaj mamy funkcję stoperu, czyli od zera wystartowałem licznik, no i możemy mierzyć, ile czasu trwała na przykład jakaś czynność. Na przykład to, co teraz mówiłem, trwało 16 sekund, tak przykładowo. I to samo te dwa i zerujemy. To był, moi drodzy, ostatni gadżet i przed Wami wszystkie te gadżety, które przed chwilą omówiłem, pokazałem Wam, jak to wygląda. I teraz zróbmy sobie jakiś taki ranking. Co dałbym na pierwszym miejscu, co dałbym na miejscu ostatnim. Na pierwszym miejscu dałbym, wahałem się między dwiema rzeczami, dałbym haki wędzarnicze, dlatego że one są po prostu bardzo dobrze wykonane, fajnie to wygląda jakościowo i za naprawdę niewielkie pieniądze możemy kupić ich sporą ilość. A one wiadomo, jak jest z hakami, one zawsze się przydają. Więc to jest u mnie numer 1. Numer 2 i pewnie to będzie to, co z wielu z Was myślało, że będzie numerem 1, czyli właśnie ten termometr. On ze względu na ilość funkcji, jakie tutaj posiada, jest bardzo ciekawą rzeczą. Myślę, że warto coś takiego posiadać i on u mnie ląduje na miejscu drugim. Na miejscu trzecim wszystkie inne termometry, które możesz zakupić, które w jakimś stopniu mogą pomóc Ci w wędzeniu, wynieść po prostu Twoje wędzenie na wyższy poziom. To jest u mnie miejsce trzecie. Na czwartym miejscu dam siatkę. Nie jest ona idealna pod względem rozciągliwości i pod względem ilości oczek, ale jest wykonana naprawdę z porządnego materiału. W niczym nie odbiega od tego, co możemy kupić u nas w kraju. Więc siatka i na ostatnim miejscu ląduje u mnie strzykawka. Ostatnie miejsce, nie dlatego, że ta konkretna moja trafiła się, no niestety nieszczelna i przepuszczała ten płyn, sam z siebie leciał, ale dlatego, że najzwyczajniej w świecie po prostu wolę zwykłą strzykawkę z apteki i zwykłą igłę.
Owszem, to dla kogoś może być odkryciem roku, będzie z tego zadowolony. Super, jeżeli tak będzie, ale no nie do końca ona do mnie przemawia. Jest ciekawa, ale to jednak nie to, czego szukam. Tutaj te trzy igły też fajne, można by je wykorzystać, ale też jak dla mnie, to jest tylko moje zdanie, gdyby te otwory boczne były mniejsze, no to byłoby wtedy super, a tak no to one będą lały tego płynu niestety trochę za dużo, trzeba będzie uważać z tym tłokiem. Także tyle, moi drodzy, tak to wygląda. Omówiliśmy sobie tych kilka przedmiotów. Jeżeli któryś z nich Ciebie zainteresował, no to wiesz, co robić. Warto wejść na znaną i lubianą wszystkim stronę internetową i można zrobić jakieś małe zakupy. Z mojej strony jest to wszystko. Ja Wam dziękuję, że byliście i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!